Drodzy parafianie, szanowni goście, dzisiaj ze służbą liturgiczną pragniemy Wam złożyć najlepsze życzenia świąteczne. No czym by było nasze życie, gdyby Pan Jezus nie zmartwychwstał? Byłoby w pewnym sensie niedokończone. Mielibyśmy do czynienia z jakąś jedną częścią życia. Wszystko by się zakończyło na tym, co doczesne. A dzięki zmartwychwstaniu Chrystusa nasze życie jest jedną wielką całością, bo po tym zamieszkaniu na ziemi, która została nam dana, mamy tą wielką szansę, aby żyć z Jezusem Chrystusem. W związku z tym wszystkim bez wyjątku, myśląc także o osobach starszych, chorych, o tych, którzy może są w szpitalach, o tych parafianach, którzy szczególnie doznają cierpienia, wszystkim bez wyjątku składamy Wam moc serdecznych życzeń. Niech Chrystus zmartwychwstały będzie dawcą prawdziwego pokoju. Niech ten pokój zagości w waszych sercach, w waszych domach, w waszych rodzinach. Niech wam nie zabraknie zdrowia i radości i tego głębokiego przekonania, że zbawiamy się w Jezusie Chrystusie zawsze razem. Wspólnie życzymy Wam z ministrantami radosnych świąt Zmartwychwstania Pańskiego. I machamy Wam.